Siema. Jesteśmy w Sta- Stara Gorzelnia. Naprawdę jest taka miejscowość. Obok Gorzelni i obok Nowej Gorzelni. Jedziemy do Warszawy na event Maxi-Cosi. Maxi-Cosi ma pokazać <clears throat> rewolucję w fotelikach. Tam jest reszta ekipy. Proszę się ładnie przywitać, pomachać. Jest z nami Alicja, więc zahaczyliśmy każdą kawodajnię, jaka jest po drodze. Patrzcie, co znaleźliśmy. Co prawda brakuje trochę wkładek, bo Filip się delikatnie gubi, ale ogólnie jest petarda. System SlideTech pozwala na wysunięcie fotelika o osiemnaście centymetrów, więc tak naprawdę w każdym samochodzie pozwoli na wysunięcie poza obrys auta i ma maksymalny udźwig do dwudziestu pięciu kilogramów, więc bez większego problemu nawet w kolejnym Perlu trzysta sześćdziesiąt Pro jesteście w stanie wysunąć dziecko na maksymalny poziom wysunięcia tego, tego systemu.
Mamo!
Porwaliśmy Krzysztofa. Krzysztof nam troszeczkę powie o tym, co, co to jest.
Rewolucyjna rodzina trzysta sześćdziesiąt Pro. Fotelik, który rozkłada się do pozycji leżącej. Najbardziej rozkładający się fotelik na rynku. O największych kątach. Najbardziej bezpieczny, najbardziej innowacyjny. Wpinamy fotelik samochodowy. Bardzo prosto. Fotelik jest poza obrysem samochodu. Następnie wpychamy go delikatnie do przodu i obracamy, co umożliwia nam podróż tyłem do kierunku jazdy z naszym maluchem.
Jak bąbelek urośnie, to zmieniasz siedzisko. Piękny w kolorze golden koniak. I powtarzasz całą zabawę. Tutaj do wykorzystania ten pręt montażowy, żeby go sobie... Dziękuję. Żeby go sobie wysunąć. O. Co fajne, możesz go też wysuwać w pozycji pochylonej. Więc jak masz bardzo ścięty samochód, bardzo ścięty dach, to jesteś w stanie nawet manewrować dzieckiem, więc jest ogólnie petarda. Jest perforacja skorupy, są mega fajne materiały.
Jest bardzo, ale to bardzo duży kąt do spania.
Tak.
Największy na rynku.
A co zrobić, gdy już mam Corala trzysta sześćdziesiąt albo Pebla trzysta sześćdziesiąt?
Nie musisz się niczym martwić. Kupując bazę z systemem SlideTech, możesz swobodnie zamontować ten oto fotel, mieć nową technologię najwyższej jakości, naj, naj, Plus najlżejszy fotel na rynku dwumodułowy.
Ok, czyli jest kompatybilność wsteczna,
Dokładnie.
plus oczywiście to, co wchodzi teraz jako rewolucja, czyli jedna baza, wiele foteli.
To co... Dokładnie.
Nowe fotele od Maxi-Cosi mają też coś, co jest dość mocno pożądane, czyli potwierdzenie Instytutu A G R. I tutaj ciekawostka, bo nie tylko dla dziecka, ale też dla rodzica.
Dokładnie.
Więc dbamy o obie strony. Ja jestem stary i dla mnie wysuwanie na pewno będzie pomocne tego fotela, bo w moim wieku już różne rzeczy się dzieją. Krzysztof jest młodszy, więc on jeszcze nie doświadczył tego, ale, ale na pewno jest to, jest to coś, co, co będzie działało na plus.
Zgadza się.
Bardzo ważna informacja. To, co widzieliście tutaj, to jest oficjalna premiera zrobiona przez Maxi-Cosi, ale ważniejsza premiera już za tydzień, dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego kwietnia w Xland Żory na BabyExpo będzie oficjalna premiera, oficjalny launch tego produktu, e, więc nie może Was zabraknąć. E, mam nadzieję, że będziecie z nami. E, Krzysztof będzie z nami.
Serdecznie zapraszam. Będziemy do usług.
Zrobiliśmy sobie klimat, żeby opowiedzieć o nowych romantycznych produktach Maxi-Cosi. Rewolucja w Maxi-Cosi. Yy, nowe produkty zobaczyliśmy, trochę się nimi pobawiliśmy. Yy, na tej prawdziwej premierze na BabyExpo Wy też będziecie mogli się nimi pobawić i, i zobaczyć, yy, co Maxi-Cosi przygotowało. Ja uważam i cała reszta ekipy, że przygotowali fajny produkt, naprawdę fajny. Yy, oni mocno nazwali to rewolucja. Zobaczymy, czas pokaże, rynek zweryfikuje. Ja jestem pozytywnie nastawiony. Zostało nam jeszcze trochę drogi do domu, więc też będziemy mogli sobie to poukładać, jak to, jak to faktycznie wygląda i co naprawdę o tym myślimy.
No nie to jak tutaj.
Kawosze z kawą z tyłu,
Niektórzy z tabletkami.
niektórzy z tabletkami, jeszcze nie niebieskimi. <laughs>
Ale w opakowaniu niebieskim.
No, a więc trzymajcie się i widzimy się dwudziestego pierwszego dwudziestego drugiego kwietnia.